Gdzie mogę znaleźć nocleg? Najlepiej poszukaj przy targowisku. Czy trafiłem do noclegowni? Tak, w czym mogę pomóc? Ile kosztuje jedna noc? U mnie noclegi nic nie kosztują, to król za nie płaci. A, gdzie jest mój miecz? Ukradli mój miecz. Czy można coś z tym zrobić? Nie jestem odpowiedzialna za zaginione rzeczy. Chciałbym kupić lekki i bardzo ładny miecz. Mam, ależ oczywiście, że mam. Wykonany z czarnej stali, drewniana rękojeść. Lżejszego na tym świecie nie ma. Jak dla pana kosztuje 50 zł. Dobrze, wezmę go. Ukradli mi miecz. Dobrze, zajmiemy się tym, jak wyglądał. Dwuręczny, pozłacana rękojeść, klinga z najwyższej jakości srebra. Dobrze, od jutra zaczynamy poszukiwania.